I te legendy, że oni teraz mają taką grę w słoneczko się bawili.
Nie, to w gimnazjum się bawili.
No tak.
To Karol się bawił, przecież mówił.
No ja te legendy takie o tym słyszałem.
No.
Jak już byłem starszy i że się nie załapałem na te czasy.
Myślisz, że ten oil booster pomoże? Czekaj, co on robi, bo ja nie pamiętam.
Nie zdążyłem przeczytać.
Globalnie zbadany i potwierdzony skład chemiczny zmniejsza zużycie oleju, to nieważne, chroni silnik, dodatkowo smaruje, też nie interesuje nas, poprawia ekonomię, też nie interesuje, neutralizuje, nie interesuje, zmniejsza zużycie, szkodliwe emisje spalin, nie interesuje, ułatwia zimny rozruch. No nie, to nie dla nas. Przynieś coś innego.
Dobra.
Robi wszystko to, czego nie chcieliśmy. Nie no, zobaczymy, dostanie lekarza, może ten pompowtrysk poprawi.
No na pewno.
Nie ma już co tu dolać.
Ja coś mam, Karol.